Bądź uwielbiony, Ojcze Stwórco świata, za dar patronki i za święte życie, miłość i czystość godowa jej szata. Twą ręką, Boże, zdobiona obficie. Najświętsza Trójco, niech Ci będzie chwała za Karolinę daną nam. Światłością łaski Twojej zajaśniała, jej szczęściem jesteś, Boże, sam. Bądź uwielbiony, Panie Jezu Chryste, Ty człowiekowi serce swoje dałeś, raczyłeś zawrzeć przymierze wieczyste i do
Męka życia trud, czy to winy czerni wróg? Idźmy, idźmy ufnym krokiem, z rzewnym sercem, łzawym okiem, to serce zna dzieci głos. Odwróci bolesny cios.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wielbimy Cię, świętych Twoich. Życie ich jest dla nas wzorem, a <clears throat> wstawiennictwo wyjednywa nam Twoją pomoc. Przez naśladowanie ich cnót oczekujemy dziedzictwa Twojej chwały. Pobłogosław tą kapliczkę ku czci błogosławionej Karoliny. Spraw, abyśmy nie tylko wzywali jej wstawiennictwa, ale także naśladowali, aby w ten sposób stać się wiernymi świadkami Twojej prawdy i miłości. Użycz nam, Panie, za pośrednictwem błogosławionej Karoliny pomocy i obrony. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Módlmy się do Boga, który w świętych dał nam świadectwo, świetlane znaki swojej miłości. Ojcze Niebieski, umocnij w nas wiarę w spełnienie Twoich obietnic. Wysłuchaj nas.
Słuchaj nas, Panie.
Zachowaj nas i wszystkich ludzi od mocy złego ducha.
Wysłuchaj nas, Panie.
Udziel ludziom i w naszych czasach odwagi kroczenia drogą Ewangelii.
Wysłuchaj nas, Panie.
Udziel mocy i siły, tak jak błogosławionej Karolinie, abyśmy świadczyli za jej przykładem <clears throat> o Bogu, o Jego miłości, byśmy dawali świadectwo czystego naszego życia. Wysłuchaj nas.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, jak nas nauczył nasz Pan Jezus Jezus Chrystus. Ojcze nasz,
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Panie Boże, wysłuchaj naszych modlitw i daj nam doświadczyć bliskości świętych Twoich oraz ich wstawiennictwa u Ciebie przez Chrystusa, Pana naszego.
Odmówmy teraz wspólnie modlitwę o kanonizacji błogosławionej Karoliny Kózkówny, którą dostaliśmy przy wyjściu z kościoła. Boże Wszechmogący, który tajemnicę Królestwa objawiasz pokornym i ubogim, Ty prowadziłeś błogosławioną Karolinę do świętości drogą wytrwałej modlitwy, sumiennego spełniania codziennych obowiązków, zaangażowania w parafialne apostolstwo i wierności Twojej nauce aż do śmierci. Dopomóż mi trwać jak ona na modlitwie, uczynić pracę służbą Tobie i bliźnim oraz gorliwie podejmować apostolskie dzieła we wspólnocie Kościoła. Wzmocnij mnie, Panie, Twą łaską, abym w obliczu przeciwności, za przykładem błogosławionej Karoliny, swoją postawą chrześcijańską, a kiedy trzeba będzie, nawet ofiarą życia, świadczył, że tylko Ty jesteś prawdziwym życiem i najwyższym dobrem. Proszę Cię, Boże Wszechmogący, aby błogosławiona Karolina mogła zostać ukazana w chwale świętych Kościoła. Oby za jej przykładem i wstawiennictwem młodzi ludzie XXI XXI wieku odważnie szli drogą ewangelicznych błogosławieństw, stając się światłem świata i solą ziemi, a wszyscy zagubieni i poszukujący prawdy odnajdowali drogę do Ciebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison.